Analiza video, sposoby wykorzystania w naszych warunkach. Szkolenie trenerów i instruktorów piłki nożnej Maniowy 7 do 13 lipca 2012 roku. Michał Jagiełka.
I Mariusz Kondak.
Prezentacja jest własnością intelektualną Parafialnego Uczniowskiego Klubu Sportowego Karol Wadowice. Jest ona chroniona prawem autorskim. Jeśli jesteś zainteresowany pełną dokumentacją, skontaktuj się na adres mailowy puks-karol@wp.pl.
Dlaczego analiza video jest ważna w procesie treningowym młodych piłkarzy, nawet w takich klubach amatorskich? Tak nazwijmy.
Analiza video daje nam nowe możliwości, możliwości dotąd niepoznane. Rozwój technologiczny idzie ciągle do przodu i dzięki tej analizie jesteśmy w stanie, możemy w każdej chwili powrócić do sytuacji meczowych, sytuacji treningowych.
A czy takie odtwarzanie treningów, zachowań treningowych i postrzeganie tego będzie różniło się od tego, jak odbieramy to na boisku?
Z pewnością, patrząc na coś na żywo, w momencie trwania akcji, w momencie trwania treningu czy meczu, nie jesteśmy w stanie wszystkiego zauważyć. Analiza video, materiały video dają nam nową, szerszą perspektywę.
A czy jest też, występuje takie zjawisko, czy tam może to mieć znaczenie, jak to, że nie jesteśmy w stanie wszystko zapamiętać, będziemy zapominać niektóre rzeczy.
Dokładnie, to jest kolejna kwestia warta, godna zauważenia. Jesteśmy tylko ludźmi, trener, nawet najlepszy, nie jest w stanie wszystkiego zapamiętać, nie jest w stanie wszystkiego zobaczyć. Gdy wróci do video po zawodach, wszystko może sobie odtworzyć na nowo.
Tutaj przypomina mi się taki przykład Iniesty, prawda, który potrafi wszystko, niemal przebieg niemal całego meczu zapamiętać. Nie wszyscy są obdarzeni taką pamięcią. Przykład video chyba będą pomagać później analizować swoje decyzje, nawet te, których nie pamiętam później.
Z pewnością, ponieważ większość zawodników nie jest w stanie w ciągu meczu skupić się na wielu rzeczach. Analiza video dostarczona im przez trenera po meczu na pewno pomoże w jego rozwoju.
A coś takiego jak wizualizacja?
Wizualizacja to kolejna kwestia, która też zawiera się w temacie analizy video. Za wizualizację możemy uznawać graficzne odwzorowanie sytuacji meczowych, stałych fragmentów gry, czy też różnych ćwiczeń. Możemy z tego korzystać, ponieważ dzięki różnego rodzaju programom mamy do tego duży dostęp. Jest to bardzo duże ułatwienie w prowadzeniu treningów, w przygotowywaniu ich oraz w komunikacji z zawodnikami.
A jak to będzie miało się na przestrzeni czasu? Czy to, że zaczniemy wcześniej analizę video, będzie miało znaczenie później? Czy będziemy to mogli jakoś zbierać i budować na doświadczeniu, które wcześniej zdobyliśmy?
Tak, im wcześniej zaczniemy zbierać takie materiały, tym wcześniej zbierzemy dużą bazę, która w przyszłości da nam wiele, wiele możliwości powrotu do tej bazy, korzystania z niej ciągle. Nikt nam tego nie weźmie, nic się z tym nie stanie, będziemy mogli wracać do każdego video i wyciągać wnioski.
A co z taką sprawą jak po prostu odtwarzanie tego, co robią w profesjonalnych klubach? Tam na pewno są ludzie, którzy się na tym znają, więc jeśli oni to robią, musi być to dobre chyba. Na pewno też coś takiego będzie budowało markę klubu.
Z pewnością marka klubu jest w tej kwestii bardzo istotna. Należy jednak pamiętać, że nie możemy porwać się z motyką na słońce. Musimy pamiętać o zachowaniu proporcji. Nie mamy tylu możliwości i tylu możliwości finansowych głównie, co najlepsze kluby. Jednak nie powinniśmy załamywać rąk i stwierdzić, że analiza video nie jest w naszym zasięgu. Jest w naszym zasięgu i powinniśmy ją wykorzystywać chociażby w podstawowej formie. I myślę, że to jest dobra droga do kroku ku profesjonalizmowi.
A czy każdy zawodnik będzie reagował tak samo na ten sam materiał video?
Nie, to jest dowolna kwestia. Trener może szachować takim materiałem video właśnie w komunikacji z zawodnikami. Dzięki tym materiałom video, który zbierze i który obrobi we własny sposób, może spokojnie oddziaływać na zawodników, którzy dzięki temu będą w stanie szybciej pojmować niektóre rzeczy.
Jak to wygląda w profesjonalnych klubach? Czy mamy jakieś przykłady?
Mamy kilka przykładów. Tutaj z góry chciałbym podziękować trenerowi Danielowi Pawłowskiemu oraz innym szkoleniowcom z naszego klubu, dzięki którym byliśmy w stanie dotrzeć do informacji na temat jak to się dzieje w klubach z zachodu. Tutaj pierwszym przykładem niech będzie hiszpańska Walencja, gdzie pracują za pomocą systemu Prozon. Jest bardzo wiele aplikacji dotyczących tego programu. Niektóre z nich jesteśmy w stanie tutaj pokazać. Jedną z nich jest aplikacja Trend, która dostarcza wiele statystyk, głównie dotyczących zespołu. Natomiast Rekruter jest kolejną z aplikacji, która bardziej kładzie nacisk na indywidualne parametry zawodników.
Analizy Prozone zapewniają nam szczegółowe informacje na temat rozgrywanych spotkań. Phil Anderton, dyrektor wykonawczy Al Jazeera Club. Prozone stale świadczy usługi Arsenalowi w dostarczaniu produktu bardzo rzetelnego i fachowego. Arsene Wenger.